Kochajmy Pana, bo serce Jego żąda i pragnie serca naszego. Dla nas mu włócznią boleść zadano. Kochajmy Pana, kochajmy Pana. O, pójdź do Niego wszystko stworzenie. Sercu Jezusa złóż dziękczynienie i swoje przed Nim zegnij kolana.
Kochajmy Pana,
kochajmy Pana.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie informacji duszpasterskich. Dzisiaj do godziny 13 można oddać krew w ambulansie przed kościołem. Na godzinę 15:15 zapraszamy na gorzkie żale z kazaniem pasyjnym. Od godziny 20 do 21 medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Kolekta dzisiejszej niedzieli jest przeznaczona na cele parafialne, zaś po mszach przed kościołem odbywa się zbiórka na fundusz misyjny Ad Gentes. W poniedziałek o 8:30 nabożeństwo do świętej Joanny Beretty Moli, o 18:00 msza święta w intencji róż różańcowych rodziców modlących się za dzieci. 18:15 spotkanie przed wczesną komunią. Wtorek dyrekcja i grono pedagogiczne Szkoły Podstawowej nr 11 zaprasza przyszłych pierwszoklasistów z rodzicami na dzień otwarty w godzinach od 17 do 19. W środę o 8:45 śniadanie dla seniorów, w czwartek o 19:00 spotkanie wspólnoty w drodze. W piątek o 17:00 droga krzyżowa z wypominkami za zmarłych. W piątek po mszy świętej wieczornej zapraszamy młodzież na spotkanie do domu parafialnego. W sobotę o 10:00 droga krzyżowa dla dzieci. W sobotę dzieci z grup parafialnych udają się na wycieczkę do Parku Wodnego w Tychach oraz do Planetarium Śląskiego. W przyszłą niedzielę o 15:15 Gorzkie Żale, o 16:00 mszą świętą kandydaci do bierzmowania rozpoczynają swoje spotkanie. W przyszłą niedzielę prosimy o kolektę specjalną na remont schodów do ulicy Skargi. Za tydzień z tyłu kościoła będzie można kupić paschaliki wielkanocne.
W poniedziałki i środy zapraszamy na katechezy neokatechumenalne o godzinie 18:45. Wzorem ubiegłego roku wraz z zespołem Akaty zbudujemy chór na Triduum Paschalne. To jest już ostatnia szansa, dlatego serdecznie zachęcamy i zapraszamy wszystkich, którzy chcą się włączyć w tą piękną inicjatywę. Chętnych w każdym wieku zapraszamy co środę do domu parafialnego o godzinie 19. Zajęcia prowadzi pani Joanna Kamińska. Zapraszamy na parafialną pielgrzymkę szlaków Sanktuarium Warii, Mazur oraz Wilna. Ona odbędzie się między 31 sierpnia a 3 września. Zapisy wraz z zaliczką 400 zł przyjmowane są w kancelarii parafialnej. Organizatorem jest Miejskie Centrum Informacji i Turystyki w Piekarach Śląskich, a opiekunem duchowym ksiądz Dawid. Koszt to 1150 zł plus 15 euro. Szczegóły pielgrzymki znajdziemy na folderach z tyłu kościoła, są także w kancelarii, a także na naszym parafialnym Facebooku. Jeśli są osoby dorosłe, które chcą się przygotować do sakramentu bierzmowania, prosimy o kontakt z parafią. Dziękujemy paniom i panom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę.
Jak co tydzień przychodzę z zaproszeniem, ciągle poszukujemy nowych ministrantów. Ostatnio przygotowałem jeszcze 32 karty na nowych ministrantów i powiedziałem, że nie pójdę stąd, dopóki tylu nie znajdę. Zostały mi jeszcze dwa stroje, bo jeden jest już zajęty, już Dawid pojawił się w zakrystii. Mam jeszcze dwa stroje. Kto chciałby sobie spróbować, jak jest być ministrantem? Mam jeszcze dwa stroje, można sobie założyć na mszę świętą. Można sobie spróbować. Czy jest jeszcze ktoś chętny? Czy jest jeszcze ktoś chętny? Bo będzie też przyjmowany jeden kandydat do ministrantów na tej mszy świętej. Wiemy, że cała parafia się z nich cieszy, bo widzimy, jak się wszyscy uśmiechają, kiedy widzą zwłaszcza tych sześciolatków w akcji. A mamy ich już dwóch. Ktoś jeszcze chętny do ministrantów? Zapytam jeszcze za tydzień, gdyby ktoś się zmobilizował. Bo dzisiaj widzę, nawet Stasiu siedzi sobie gdzieś tam z mamą w ławce.
Tak, tak, księże Dawidzie, bo dzisiaj ta msza święta będzie wyjątkowa. Niektórzy się zastanawiają, co tutaj się dzieje, bo dzieci w bieli. Siostry i bracia, kto nie jest wtajemniczony, to muszę wyjaśnić, że dzieci, które przygotowują się do wczesnej Komunii Świętej, przygotowują się przez cały rok. I wzorem właśnie starożytnego Kościoła przeżywają swoje skrutynia. Chodzi o to, jest to taka szczególna metoda zwana baranków, żeby dziecko nie przygotować tylko i wyłącznie na moment pierwszej Komunii Świętej, ale do takiej żywej, zażyłej jedności z Jezusem. I za to odpowiedzialni są rodzice. Niedawno dzieci przyjęły pierwsze skrutynium, znak Krzyża Świętego, a dzisiaj drugie skrutynium, które będą przeżywać z całą wspólnotą parafialną, a będzie to skrutynium białej szaty. Dlatego już dzisiaj dzieci są po raz pierwszy ubrane właśnie w te ubranka, w których niedługo przystąpią do pierwszej Komunii Świętej. Bardzo serdecznie Was witam, kochane dzieci, witam Waszych rodziców, Wasze rodziny, bo na tej drodze przygotowania tego katechumenatu do wczesnej Komunii Świętej to dzisiaj jest wyjątkowy przystanek. Się bardzo Wami cieszymy, jesteście najpiękniejsi, a dzisiaj na kazaniu będziemy próbowali sobie wytłumaczyć, dlaczego wy, zobaczcie i ja, ksiądz, mamy na sobie białą szatę. A nawet zwróćcie uwagę, że ministranci też mają białą szatę. Dlatego kazanie nie będzie dzisiaj w domu parafialnym, tylko tutaj w kościele. Jak tak patrzę, że jesteście ubrani na biało, to nawet widzę, że za kościołem robi się biało, nawet śnieg sypie. Popatrzcie, jak to się wszystko z sobą łączy. To ja już idę do zakrystii ubrać resztę stroju liturgicznego i zaraz do was wracam i rozpoczynamy uroczystą Eucharystię. Intencji jest wiele, bo dzisiaj i Abraham będzie, 50 na mszy świętej, ale też modlitwą ogarniamy wszystkie dzieci, i te z wczesnej Komunii Świętej, i te, które idą do tej normalnej, w cudzysłowie, Komunii Świętej, i te wszystkie dzieci, które są w grupach parafialnych, i wszystkie dzieci, które są obecne na tej Eucharystii, wszak jest to msza wasza.